Witam, sprawdzamy Huawei P osiem Lite w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku pod kątem użyteczności aplikacji oraz gier. Przygotowałem kilka aplikacji wraz z dwoma gierkami, żeby wytestować. Zacznijmy od Facebooka. Facebook szybko się dość załadował i jest responsywny jak na telefon z dwa tysiące piętnastego roku. Może jakbym wszedł w jakieś rolki, to by się zaciął, ale to już mi się nie chciał sprawdzać. Miałem przecież TikToka na później. Wiadomości działają, tylko aktualizacja wymaga, żeby rozmawiać, ale już nie ma aktualizacji, więc chyba wygasło wsparcie. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy dobrze powiedziałem. Dobra, teraz Instagram. Instagram trochę się ładował, ale to przez to, że nie byłem zalogowany. Tutaj macie post Burgermana. No, wszystko jest responsywne, działa szybko, nie zacina się, może raz na jakiś czas. Idealny jak na ten telefon. Teraz czas na TikToka, który nie był za szybki. Po zalogowaniu wyskoczyło, żeby przesunąć w górę, ale ja kliknąłem zacznij oglądać, ale to by nic nie zmieniło, bo i tak że telefon przestał odmawiać posłuszeństwa wtedy. Nie chciało się nic załadować, a potem tylko dźwięk wydawał, więc idziemy do następnej gierki. Teraz będziemy testować Geometry Dash, które myślę, że jest idealne jak na ten telefon i jego responsywność. Poziom szybko się załadował, ale nie dość, że się zacinał przez telefon, to jeszcze zaczęło wyskakiwać coś o danych osobowych. Jakby dajcie spokój. To jest telefon, a nie maszyna zagłady. Próbowałem tutaj przejść poziom, ale telefon zaczął zacinać się i tak dalej, więc odpuściłem już grania. Następną grą, którą będziemy testować, to jest Pou, bo myślę, że po Geometry Dash to już by nie przeżyło. Nie przeżyłoby, nie. Tak realnie to myślę, że po prostu jest lekka gra plus na nudę. Więc wiadomo, czemu wybrałem. Pou i tak się zaczynało, bo nie chciało mi w ogóle przesunąć tego paska z latami. Ale już po zaznaczeniu Pou i tak się zaczął wciąż zacinać, bo chyba nie chce, żebym ja testował jego rzeczy. Na przykład gry. Telefon sam sobie jest na Androidzie sześć, ale z szesnastoma gigabajtami, z czego było trzydzieści megabajtów, to ten telefon się zacinał, ale nawet po włożeniu karty S D to się zacina, to dlatego telefonu nie ma deski ratunku. Jeśli chcecie go używać, to lepiej nie używajcie, weźcie jakiś budżetowy, już będzie lepiej niż taki telefon katować. Dobra, to było już tyle, już nie mam nic do opowiadania, nara.